Kotek, jak każdy z Was wie, jest bardzo zwinny. Jest też bardzo, bardzo ciekawy. A w tym wypadku jest ciekawska, bo to ona. W minionym tygodniu zdążyła rozwalić dwie ceramiczne doniczki oraz jeden wazon na kwiatki. Chciała się pobawić kwiatkami. O, znowu coś zobaczyła. Co tam zobaczyłaś ciekawego, kotku? Delikatnie się przygląda. O, coś tajemniczego jest chyba pod kołdrą. Jednak jest to jeszcze młody kotek i można jej wybaczyć wszystkie psoty oraz to, że chce poznawać świat. A wy, moi drodzy, jesteście ciekawi tego wielkiego świata, jak ten mały, słodziutki kotek? Kotku, uśmiechniesz się do widzów? Dzień dobry, dzieci!